Hej, z tej strony Gwiezdny Ninja, a w dzisiejszym odcinku przejrzymy sobie zdjęcia zestawów z Marvela na czerwiec. Więc bez dłuższego przedłużania zapraszam Was do oglądania.
Więc pierwszym zestawem na czerwiec jest zestaw o numerze 76286 Milano. Zestaw będzie kosztował 850 zł bez grosza oraz składać się będzie z 2090 elementów. Zestaw został wypuszczony na 10. rocznicę pierwszej części Strażników Galaktyki. No a sam zestaw przedstawia właśnie ten kultowy statek z pierwszej części. Naprawdę fajnie wygląda ten statek. Do tego otrzymujemy podstawkę, tak jak w przypadku tego, jest to bardzo podobny zestaw do tego, który pojawił się parę lat temu, ze statkiem Strażników też, tylko że z Infinity War. A tutaj mamy z oryginalnych, tych pierwszych Strażników Galaktyki. Także no. No i oprócz tego otrzymujemy 5 minifigurek. Gamorę, Draxa, Star-Lorda, Rocketa, chyba w wersji z tego statku Rocketa z tego roku, oraz Baby Groota z odlewem z 2017 roku, tylko przemalowanym. Nieco teraz jest jaśniejszy. Zestaw prezentuje się naprawdę fajnie. Drugim zestawem, jakiego otrzymaliśmy zdjęcia, jest zestaw 76288 Iron Man i Iron Legion kontra Żołnierz Hydry. Będzie to Battle Pack z Avengers Age of Ultron, no i będzie kosztował nas 100 zł bez grosza oraz będzie się składać ze 135 elementów. No i w zestawie otrzymujemy jakąś taką wieżyczkę z dwoma działkami oraz w sumie z trzema działkami, bo dwoma po bokach i jednym na środku, którym steruje żołnierz Hydry, oraz Ironmana i dwóch Iron Legionów. No i zestaw jest naprawdę prawie idealny moim zdaniem. Wygląda naprawdę fajnie, do tego naprawdę fajne figurki i jakbym miał się tu przyczepić, to jest tylko jeden naprawdę, no spory mimo wszystko, ale tylko jeden minus w tym zestawie: hełmy Iron Legionów. Nie mam pojęcia, dlaczego LEGO wciąż stosuje te hełmy, chociażby co Iron Man dostał w 2020 roku. Aczkolwiek moim zdaniem są to naprawdę brzydkie hełmy, a w przypadku Iron Legiona to już kompletnie mi te hełmy tutaj nie pasują. I jest to dziwne o tyle, że dostaliśmy aktualnie te nowsze odlewy hełmów, które już mają otwieraną maskę. Te otwierane hełmy już otrzymaliśmy w nowszych odlewach, po właśnie wprowadzeniu tamtych bez otwieranej maski. I no, jest to dla mnie dziwne, że LEGO wciąż stosuje te bez otwieranej maski, no i nie oszukujmy się, ale te hełmy wyglądają dosyć brzydko. Jakoś szczególnie mi nie pasują do tego zestawu, natomiast tak to zestaw prezentuje się naprawdę fajnie, więc przejdźmy sobie do następnego zestawu.
Trzeci zestaw na czerwiec, jakiego mamy zdjęcia, jest to zestaw 76289 Walka z Surturem. Zestaw będzie kosztował 150 zł bez grosza oraz będzie się składał z 245 elementów. Zestaw ten będzie w ekskluzywnej dystrybucji. No i prezentuje się no dosyć średnio. Zawiodłem się lekko tym zestawem, szczerze mówiąc. No ten Surtur no mógł wyjść lepiej. Nie wygląda jakoś fenomenalnie, chociaż nie jest źle. Oprócz tego dostałem jakieś dwa szkielety z nadrukami na główkach, takimi specjalnymi jakimiś czarne szkielety, no całkiem ciekawe. No i oczywiście minifigurka Thora, ekskluzywna dla tego zestawu, zresztą szkielety w sumie też są ekskluzywne. No okej, wygląda okej. Do tego mamy nową gumową pelerynę w kolorze czerwonym oraz Mjolnira, który ma dodatkowy element błyskawic, który też chyba jest nowy z tego co wiem. Zestaw prezentuje się naprawdę fajnie, chociaż nie do końca. Jakoś ten Surtur do mnie nie przemawia. Jest ok, ale nie ma jakiegoś fenomenu. Czwartym zestawem na czerwiec, jaki mamy, będzie to zestaw 76290 Avengers kontra Lewiatan. Zestaw ten będzie kosztował 240 zł bez grosza oraz będzie się składał z 347 elementów. No i zestaw ten jest naprawdę fajny dla osób, które nie posiadają Avenger Towera. Natomiast osoby, które posiadają Avenger Towera, no niezbyt to, no bo mamy tutaj tego Lewiatana w nieco większej wersji niż w Avenger Towerze. W Avenger Towerze był mniejszy jednak, natomiast no, wciąż jest to ta sama konstrukcja, bardzo podobna. Do tego większość tych figurek również pojawiła się w Avenger Towerze. Chitauri to mam w Avenger Towerze jest ich cała masa. Chitauri do armii całkiem spoko. Do tego Black Widow, Captain America, Hulk z Avenger Towera, który do tej pory był tam ekskluzywny, oraz moim zdaniem chyba najciekawsza rzecz w tym zestawie, czyli Loki z ekskluzywną zieloną gumową peleryną. Zestaw jest naprawdę fajny dla osób, które nie mają Avenger Tower, natomiast dla osób, które już go posiadają, no jest mocno średni, bo większość tych rzeczy pojawiła się w właśnie Avenger Towerze. Piąty zestaw będzie to zestaw 76291 Avengers Czas Ultrona. Będzie kosztował 480 zł bez grosza oraz będzie się składał z 613 elementów. Jest to moim zdaniem najlepszy zestaw spośród wszystkich. Jest to zestaw, no taki... Przedstawia on scenę tą jedną z pierwszych z Avengers Age of Ultron, gdzie te Avengersi nacierają na bazę Hydry. No i mamy tutaj całą ekipę Avengersów z Age of Ultron oraz trzech żołnierzy Hydry, których mogliśmy już zobaczyć przy okazji Battle Packa.
No i mamy tutaj Kapitana Amerykę, który nie jest debiutem, bo dostaliśmy go już w motorkach, w takim pakiecie motorków z Age of Ultron rok temu. Do tego ekskluzywny Thor, który ma tutaj gumową pelerynę nową oraz ten Mjolnir z tym nowym elementem błyskawic. Ekskluzywny Hawkeye z Age of Ultron, bardzo podobny do tego z Avenger Tower, ale jednak chyba nieco inny z tego, co wiem. Do tego Black Widow, która też już się pojawia w pakiecie motorków, Iron Man, który pojawia się również w Battle Packu oraz ekskluzywny Hulk z Age of Ultron. No i oczywiście trzech agentów Hydry. Zestaw ten prezentuje się naprawdę fajnie. Mamy coś w stylu dioramy z tej pierwszej sceny, no mega to wygląda. Jest to moim zdaniem najlepszy zestaw z tej fali, jak na razie. No. Pod względem przynajmniej całokształtu, bo pod względem konstrukcyjnym to jednak Milano tutaj z tym zestawem wygrywa. No ale tu mamy niższą cenę i więcej figurek i przede wszystkim moim zdaniem lepsze figurki. Więc jest to dla mnie najlepszy zestaw z tej fali. I ostatnim zestawem, którego otrzymaliśmy jak na razie zdjęcia, jest zestaw 76297, Tańczący Groot. No i jest to kolejna figurka Groota, już trzecia. Dostaliśmy już Groota, Baby Groota w zasadzie, oraz Venomized Baby Groota. A teraz mamy takiego Groota jeszcze w doniczce, czyli jeszcze młodszego. No i będzie kosztował nas 220 zł bez grosza. Do tego będzie się składał z 459 elementów. No i w zestawie oczywiście otrzymujemy Baby Groota w doniczce. Do tego okulary oraz słuchawki dla niego i trzy plakietki jakby z nadrukami. Mamy tutaj Guardians of the Galaxy, I am Groot i jeszcze jakąś trzecią, której akurat nie jestem w stanie odczytać na zdjęciach, które mamy. Zestaw no <laughs> jest po prostu taki średni, no jak wszystkie te budowlane figurki. Ktoś to musi najwyraźniej kupować. No w sumie nawet ładne są te Grooty, ale nie wiem, kto to kupuje. No, na pewno to nie jest zestaw, który trafiłby do mnie, bo ja nie lubię za bardzo właśnie tego typu budowlanych postaci. Raczej preferuję zwykłego typu zestawy, gdzie mamy masę figurek i jakąś konstrukcję. Także no na pewno jest dużo lepszy od tegorocznego Rocketa, mimo że nie zawiera żadnej minifigurki. I teraz update, widzowie. Dostaliśmy zdjęcia jeszcze jednego zestawu, tym razem już na 1 września, nie na czerwiec, tak jak w przypadku poprzednich. I jest to zestaw o numerze 76293. Spider-Man kalendarz adwentowy 2024. Zestaw będzie kosztował 170 zł bez grosza oraz będzie się składał z 246 elementów. No i otrzymujemy tutaj Venoma, Ghost Spider, Spidermana, Green Goblina oraz najlepszą chyba figurkę w całym zestawie, czyli właśnie ekskluzywnego świątecznego Milesa Moralesa ze sweterkiem świątecznym. Oprócz tego z ciekawszych rzeczy, jakie tutaj mamy, no to otrzymujemy bałwana jakby z główką, z odlewem Spider-Hama. Nawet ma nadruki te same, co miał Spider-Ham, tylko że jest to w kolorze białym całkowicie.
Także kalendarz prezentuje się no, dosyć średnio w porównaniu do poprzednich. Na pewno jest to jeden ze słabszych kalendarzy. Były już lepsze, ale nie jest to jakaś tragiczne. Jest to wciąż całkiem ok. Ze względu głównie na te dwie ekskluzywne, w zasadzie dwa ekskluzywne elementy, nie figurki, bo jeden to jest tylko głowa, a drugi to tylko tors. No, większość tych figurek pojawiła się albo w gazetkach, albo w jakichś tanich zestawach, więc nie jest to nic fenomenalnego, ale wciąż jest to naprawdę ok kalendarz. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Cześć!